Za każdą chwilę oddałbym.
Weekend za każdą chwilę z tobą w Supernowej na 16 do 9, 8:44. Dzisiaj na 726 826 826 krzyczycie, jak się cieszycie z okazji tego, że jest piątek.
No właśnie, i odbieramy od was telefony 726 826 826.
No to słuchacze, dziś piąteczek, piątunio, piąteczek! Pozdrowienia z Krakowa.
Wiecie, jak zaczynam piąteczek po godzinie 15?
Aha.
Mój jest ten kawałek piąteczku. Pozdrawiam.
No, ja to szanuję. 726 826 826. Krzyczcie, że dzisiaj jest piątek.
Piątek.
Supernowa.
Supernowa.
Opole. Reklama.
Wielka moc technologii w MediaMarkt. MacBook Air 13 z procesorem M1 za 4299 zł. Taniej aż o 230 zł.
MediaMarkt. Tu wszystko działa dla Ciebie.
Wasza szczęśliwa wiosna z CCC. Zapewnij swojemu dziecku maksymalny komfort z butami oraz dodatkami od mistrzów wygody. Sprandi, Champion, Reebok, Puma oraz Skechers. Sneakersy i trampki na wiosenne przygody twojej pociechy znajdziesz w sklepach CCC, aplikacji i na ccc.eu.
Wiosenna promocja w Tchibo. 2+1 na kawę i nasze kolekcje. Moda, sport, akcesoria do domu, kuchni i ogrodu. Kup dwa produkty, trzeci produkt dostaniesz za grosz. 2+1 tylko do niedzieli w sklepach Tchibo i na tchibo.pl. Szczegóły promocji w regulaminie. Do zobaczenia w Tchibo.
Przygotuj się na wiosnę z H&M. Od 8 do 10 kwietnia w sklepach stacjonarnych i na hm.com otrzymasz 20% rabatu na kolekcję dziecięcą. Oferta wyłącznie dla klubowiczów w programie lojalnościowym Hello H&M Member. Zapraszamy.
Kik otwiera swój 4000 sklep w Europie. Skorzystaj z naszej jubileuszowej oferty. Damskie lub męskie zapachy, różne rodzaje, już od 7,99 lub modne damskie t-shirty za jedyne 12 zł. Tylko do wyczerpania zapasów. Kik! Duży wybór w niskich cenach.
Reklama. Ładujemy pozytywną energią na cały dzień. Radio Supernowa.
Cześć, Dawid z tej strony. Ojej, piątek, piąteczek, piątunio!
Ten nudny dzień.